Cześć! W dzisiejszym Arze chcemy Was zabrać na wycieczkę po naszym pięknym kraju.
Wegetacja bardzo przyspieszyła w ostatnim czasie. Wkroczyliśmy w bardzo newralgiczny, ważny czas dla roślin uprawnych.
Pokażemy Wam, jak wyglądają plantacje rzepaku ozimego oraz zbóż ozimych po tej bardzo łagodnej zimie.
Zatem ruszajmy w kraj, zapraszamy.
Sytuacja z ochroną rzepaku ozimego w tym roku nie jest standardowa, nie jest normalna. Tak naprawdę mamy ledwie połowę marca, a już wjechaliście z pierwszymi zabiegami ochronnymi. W niektórych przypadkach były to zabiegi pielęgnacyjne związane z dostarczeniem niezbędnych makro i mikroelementów czy biostymulatorów, ale także widzieliśmy już pierwsze opryskiwacze, które wjechały na plantację po to, aby wyregulować odpowiednio rzepak oraz ochronić przed pierwszymi szkodnikami, przed chowaczami łodygowymi. Przymrozki w marcu, w szczególności jeżeli były już wykonane pierwsze zabiegi ochronne, są na pewno niebezpieczne. Niebezpieczne dlatego, ponieważ jeżeli minie zbyt krótki okres czasu między zabiegiem ochronnym a właśnie owym przymrozkiem, to może się to skończyć jakimiś objawami fitotoksyczności, które będziecie mogli zaobserwować na swoich plantacjach. Pamiętajcie o niezbędnych mikroelementach. W przypadku rzepaku mówimy oczywiście o borze oraz o molibdenie. Tak naprawdę warto, w szczególności jeżeli mówimy o borze, dawać ten mikroelement częściej, ale w mniejszych dawkach, tak aby uzupełnić jego potrzeby w kontekście zarówno lepszego rozwoju rośliny, ale również lepszego, bardziej prawidłowego procesu kwitnienia. A trzeba przyznać, że kwitnienie rzepaku czeka nas pewnie już za kilka tygodni. Obserwujcie, jak będą rozwijać się Wasze plantacje rzepaku w najbliższych dniach, ponieważ pogoda będzie rozdawała karty i na pewno od pogody, od temperatury przede wszystkim, od tego, jakie będą duże spadki temperatury w nocy, będzie zależało, jak te rośliny będą się rozwijały w najbliższych tygodniach. Tak naprawdę, jeżeli uprawiacie rzepak często na tym samym polu, to już dzisiaj zachęcam Was do tego, abyście zabieg drugi, tak zwany zabieg T2, przyspieszyli, czyli wykonali go przed kwitnieniem rzepaku. Ale myślę, że na ten temat będzie jeszcze czas w najbliższych odcinkach naszego kanału.
Bardzo ważna jest odpowiedź na pytanie, kiedy regulować rzepak wiosną. I tak naprawdę ten sezon jest idealny do tego, aby troszeczkę się z tym zabiegiem wstrzymać. To znaczy nie od razu wtedy, kiedy rzepaki ruszają w pęd, kiedy strzelają w pęd, tylko w momencie, kiedy ten pęd ma długość co najmniej 20-25 cm. Mamy sytuację taką, że większość plantacji jest wyrównana, ich obsada jest dobra, albo nawet można powiedzieć bardzo dobra, dlatego można troszeczkę później niż zazwyczaj ten zabieg regulacyjny wykonać. Na co jeszcze warto zwrócić uwagę? Na pewno wystawcie żółte naczynia, w szczególności w momencie, kiedy zacznie się znowu robić ciepło, czyli kiedy temperatura w dzień przekroczy 10 stopni, a w nocy przekroczy 5 stopni Celsjusza. To są temperatury właściwe czy idealne do tego, żeby na plantację rzepaku nalatywały kolejne szkodniki.
Bardzo ważną sprawą są chwasty. Jeżeli nie zwalczyliście ich na jesień, oczywiście powinniście to teraz zrobić jak najszybciej, jak pogoda na to pozwoli. A nawet jeżeli zwalczaliście jesienią, to i tak zlustrujcie swoje pola, bo czasami może dojść do wtórnego zachwaszczenia po tak łagodnej jesieni i zimie. Newralgicznym momentem wiosną pod kątem stosowania herbicydów jest faza końca krzewienia, ponieważ do tego momentu możemy stosować chlorotoluron, czyli popularna substancja do zwalczania choćby miotły zbożowej. Natomiast jeżeli ta faza nam minie, roślina zacznie strzelać w źdźbło, wówczas odstawiamy chlorotoluron i możemy zastosować na przykład fenoksaprop, substancję bezpieczną dla tej fazy rozwojowej. Ale chwasty jednoliścienne to nie wszystko. Mamy oczywiście jeszcze do zwalczenia chwasty dwuliścienne. I tu myślę, warto wybrać takie rozwiązanie prostsze. Lepiej zastosować preparat, który zawiera więcej niż jedną substancję czynną. Najlepiej dwie, a są również preparaty, które zawierają trzy substancje. Wtedy rzeczywiście to jest takie najsilniejsze, bardzo mocne działanie. Kolejnym bardzo ważnym zagadnieniem jest ochrona fungicydowa. Po takim przebiegu pogody, jaki mamy za sobą, presja jest bardzo duża. Dlatego możemy wyróżnić dwojakiego rodzaju podejście do zwalczania chorób. Pierwsze to jest to, gdy jeszcze czekają nas spadki temperatur czy też przymrozki, a presja ze strony mączniaka jest bardzo duża. Wówczas możemy zastosować preparat, który niekoniecznie ma wysokie wymagania temperaturowe, a ograniczy nam, czy też zatrzyma i zwalczy mączniaka.
Drugie podejście to podejście pełne, czyli stosujemy już tak zwany zabieg T1, który oprócz mączniaka zwalczy nam również choroby liści, choroby podstawy źdźbła. Ale pamiętajmy, że tutaj większość dostępnych preparatów na rynku wymaga temperatur nieco wyższych. Takie minimum zazwyczaj to jest 8, 9, a nawet 10 stopni. Znajduję się na południu Wielkopolski, na plantacji sianej około 10 października. Widzimy, ten łan jest dosyć przewiewny. Już możemy zaobserwować choroby nowe, świeże, ale również możemy na starszych liściach zobaczyć, że presja tutaj ze strony chorób również była jesienią. Na tej konkretnej plantacji zabieg T0 bym nie stosował, tylko rzeczywiście poczekał, aż zacznie strzelać w źdźbło i wtedy zastosował mocne rozwiązanie, które zwalczy nie tylko mączniaka, ale również pozostałe choroby. Na powodzenie zabiegu T1 w takim dużym uproszczeniu składają się dwa czynniki. Pierwszy to dobór odpowiednich preparatów, aby nam te choroby skontrolowały. Drugi czynnik, szalenie ważny, często niestety bagatelizowany przez nas, to jest termin aplikacji. I tutaj najlepszym oknem to jest faza BBCH 30-31, czyli wtedy, gdy roślina wstaje i pnie się ku górze. Oczywiście rośliny oprócz makroelementów jak azot, fosfor czy potas potrzebują również mikroelementów, szczególnie w tym momencie intensywnego wzrostu. I tutaj powinniśmy pamiętać o takich mikroelementach jak miedź, mangan, molibden czy też cynk. Natomiast jeżeli nie stosowaliście biostymulatorów, to jest również zagadnienie, nad którym się warto pochylić, ponieważ biostymulatory szczególnie w okresach takich bardziej stresowych ułatwiają roślinie funkcjonowanie i usprawniają wszelkie procesy życiowe, jak i również wpływają jeszcze i ułatwiają rozwój, czy to też stymulując rozwój systemu korzeniowego, aby w pełni wykorzystać potencjał biologiczny, który drzemie w roślinach, nie da się pominąć tego zagadnienia. Wiele plantacji w naszym kraju już albo za chwileczkę osiągnie fazę pierwszego kolanka. Jest to odpowiedni moment na zastosowanie retardantów, czyli produktów odpowiedzialnych za regulację pokroju rośliny. I tutaj substancje, które możemy zastosować, to trineksapak czy też chlorek mepikwatu, albo mieszaninę preparatów zawierających te substancje czynne.
Wiosna tego roku jest trochę dziwna i to nie tylko w kontekście panującej pogody, ale również sytuacji epidemiologicznej, którą mamy w naszym kraju, ale nie tylko, tak naprawdę mamy ją na całym świecie. Przestrzegając zatem zasad takiej pewnej izolacji publicznej, zdecydowaliśmy się tym razem nagrać troszeczkę inny odcinek ARU i poprosić naszych kolegów, doradców klienta, którzy pracują w terenie, o to, aby pokazali Wam, jak wyglądają plantacje zbóż oraz rzepaku w różnych częściach naszego kraju. I to jest właśnie teraz ten moment, żebyście mogli się z tym materiałem zapoznać.
Witam, jest 17 marca i znajdujemy się na polu, gdzie 25 września zostało zasiane pszenżyto odmiany Vizello. Zobaczmy, jak łagodna zima wpłynęła na stan roślin oraz na stan zachwaszczenia. I zaznaczę tutaj, że zabieg herbicydowy jesienią był wykonywany. Jak widać, rośliny są dość mocno rozkrzewione. Tych rozkrzewień jest do 4-5. Na liściach widać różne oznaki postępowania już od jesieni chorób i obecności patogenów powodujących znane nam choroby, głównie występujące wiosną, ale ze względu na pogodę, aurę, jaka była przez jesień i zimę, to tak naprawdę z patogenami w zbożach i nie tylko mieliśmy do czynienia przez cały ten okres. Jeżeli chodzi o fazę rozwojową, to widać, że pierwsze kolanko ma już tak naprawdę miejsce, także jest tutaj już pora na regulację. Charakterystyczne dla tego pola są również niedobory makro- i mikroelementów. Takim wyraźnym sygnałem dla plantatora o niedoborach głównie azotu są właśnie zabarwione na czerwono-fioletowo blaszki liściowe. Widać gołym okiem, że jest tutaj dość spory problem z miotłą zbożową. Jeżeli chodzi o gatunki chwastów dwuliściennych, to w mniejszym lub większym stopniu są one tutaj zwalczone. Mam na myśli fiołka, chabra bądź też mak. Wydaje mi się jednak, że dla bezpieczeństwa prowadzenia tej uprawy zabieg korygujący na miotłę zbożową powinien być wykonany.
Znajdujemy się na plantacji pszenicy ozimej w rejonie centralnej Polski, powiat kutnowski, województwo łódzkie. Pszenica tutaj znajduje się w fazie strzelania w źdźbło. Na plantacji nie został wykonany zabieg herbicydowy jesienny, dlatego zachodzi konieczność wykonania zabiegu teraz wiosną.
Z uwzględnieniem takich chwastów jak miotła zbożowa, przytulia czepna, chabry, samosiewy rzepaku, taszniki, tobołki. Na plantacji także z uwagi na to, że intensywnie też rośnie, zachodzi konieczność wykonania zabiegu fungicydowego z uwzględnieniem takich chorób jak łamliwość podstawy źdźbła, mączniak prawdziwy, septoriozy, rdze. Poza tym zachodzi też konieczność wykonywania zabiegów w zbożach z uwagi na właśnie intensywny wzrost zabiegów antywylegaczem na tej plantacji. Ten zabieg już niedługo będzie konieczny do wykonania.
Cześć wszystkim, jesteśmy dzisiaj pod Poznaniem. Przyjrzymy się plantacji rzepaku. Termin siewu optymalny, faza strzelania w pęd i ostatnia chwila na wykonanie ewentualnej korekty zachwaszczenia oraz dobry moment na tak zwane skrócenie oraz walkę ze szkodnikami.
Znajdujemy się w miejscowości Michalów w powiecie zamojskim, województwo lubelskie. Przedstawię Państwu pokrótce stan rzepaków po zimie. Rzepaki są w bardzo dobrej kondycji. Tak naprawdę nie mieliśmy jakiejś tutaj zimy, która by im zaszkodziła. Mrozy nie były zbyt duże. No może teraz obserwujemy kilkudniowe przymrozki w nocy, nawet do 8 stopni. Póki co nie obserwujemy jakichś wielkich uszkodzeń po tych przymrozkach. Mam tutaj wyrwaną przykładową roślinę rzepaku. Rzepak jest, tak jak widzimy, w dobrej kondycji, bardzo fajnie wykształcona duża szyjka korzeniowa, nie ma braków, niedoboru borów. Widzimy już tak naprawdę tutaj pączki kwiatowe, system korzeniowy bardzo ładnie wykształcony, nie ma na tą chwilę oznak porażenia suchą zgnilizną, ze względu, że jesienią były wykonywane tak naprawdę dwa zabiegi fungicydowe na właśnie pod kątem suchej zgnilizny.
Śledzimy dla Was rozwój sytuacji na polach. Bądźcie z nami, oglądajcie AR.
Dzięki, że jesteście z nami, że oglądacie nasz kanał. Najbliższe tygodnie troszeczkę będą dla nas trudne, ale mamy pewne plany, mamy pewne pomysły na to, jakimi tematami się z wami podzielić. A więc oglądajcie AR, komentujcie nasze odcinki, no i subskrybujcie nasz kanał. Do zobaczenia, cześć!